Siemano, z tej strony Rzeto i witam was w trzecim odcinku z The Foresta wraz z Ernestem.
Siema!
Tak, Ernest po linie. Ernest plac zabaw sobie urządził. Ej, w ogóle wykminiłem właśnie teraz wyzwanie. Takie zbuduj plac zabaw.
No. <laughs> Tylko tu nie ma aż tyle rzeczy dostępnych.
Sta- ale wiesz, to zawsze można coś zbudować.
No. Można coś pokombinować.
Pokombinujemy coś, obiecujemy widzowie.
O, ale woda.
Ej, tu te gnojki nawet już były u nas.
Cieplutko.
I nam jakoś prezent zostawili z głowami.
Tak? Dzisiaj budujemy.
Tak, dzisiaj budujemy.
Bo wczoraj była podróż ostatnio.
Bo
Nie wczoraj, ostatnio.
wczoraj... Osta- tak, ostatnio mieliśmy podróż. Ale przypadkową totalnie, ona nie była planowana.
No nie wiem, nie wiem. Dziwnie to, dziwnie trochę było, ale było fajnie teraz.
Powędrowaliśmy po tych jaskiniach randomowo. Chodź tu.
Ty, Ernest, podskakuj.
Chodź ścinać drewno. Ogólnie staram się ograniczać jakby wycinanie tych wszystkich rzeczy z filmów, jak na razie. No bo stwierdzam, że to yy, nie ma sensu.
A ja... Tak, tak. A ja się staram ograniczać przeklinanie.
Tak, przez to, żebym nie miał... No po prostu, jako że teraz trochę więcej z Ernestem pracujemy, yy, jak już w sumie wspomniałem w odcinku z A Way Outa, yy, że streamujemy na Twitchu od pewne... od dosłownie wczoraj.
Wczoraj.
Dosłownie wczoraj streamujemy na Twitchu. Więc jeśli chcecie poglądać nasze streamy, jest tam C S. Phasmophobia była w sumie dzisiaj jeszcze. I to tyle było dzisiaj, ale pewnie pojawi się jeszcze więcej rzeczy niż jest normalnie. I na pewno was nie zawiedziemy. Co nie, Ernest?
Oczywiście! Oczywiście.
Będzie ciekawie. A to nie ma się co martwić. Ja ogólnie moja postać jest głodna.
No to najedz się. To masz...
Wiesz co, mi się już... Mi się, my tyle w tych gier gramy, że mi się już po prostu myli, który przycisk jest do którego.
<laughs> No widzisz.
Więc już tak chodzę i zastanawiam się, jakim tutaj przyciskiem otworzyć sobie ekwipunek. Mm.
Podoba mi się wysyłanie kłód.
A, bo ty sobie tu wysyłasz.
No widzisz, taki system sobie rozkminiłem i tak mamy. Wiesz, co jest najważniejsze, co musimy mieć? Ławeczkę.
Tak, ławeczkę na papieroska.
Yy, teraz znajdź ławeczkę, co nie? Możesz mówić, że chcesz ławeczkę, ale znajdź ją. To, to jest...
No kurde, wpadłem do wody.
Oj.
To teraz.
Teraz to się stamtąd wydostań. Myślę, że...
Te kłody poleciały po tym jak je.
Do wody. Tu są.
A te, które wysłałem na podróż.
A to ja je zabrałem.
Aha, to elegancko. A to, to tam, tamte kłody.
Z jedną kłodą byłeś?
Chyba je... Dwie kłody miałem.
To jedna niestety, ale gdzieś wyparowała.
Jak to tak mogło?
Nie wiem. Spytaj się swojej kłody.
Przestańcie. Jest łatwiejszy sposób na zdobycie skinów. Jest Key-Drop. Super. Wow. Key-Drop. Wymarzone skiny. Bliżej niż myślisz.
Zadaj pytanie kłodzie. Ona się, ona, ona, ona.
Kłodo!
Chłop to serio do kłody mówi.
Kło... Kłowadis! Kłodo.
<laughs> Dokąd, dokąd zmierzasz, dokąd idziesz, tak?
Kłowadis. Tak.
Ja jeszcze pamiętam.
Nie.
Jeszcze.
Nie wiem, gdzie ona idzie.
Ale ogólnie taka ciekawostka, to była jedyna książka, którą przeczytałem.
Tak? A to jest jedna, którą ja nie, nie przeczytałem w całości.
Z lektur.
A i żałuję.
Ale ona się okazała ciekawsza.
Ale to spoko podobno.
Cie- ciekawa jest.
Sienkiewicz to spoko książka.
Ta. Na pewno.
Nie jak Mickiewicz.
Obydwaj byli. Dobra, ja tu się nie będę o polskich tych, bo jeszcze ktoś się przypruje w komentarzach, ktoś znajdzie ten film i się przypruje. Ej, a ty jakieś głupie filmiki na YouTubie tworzysz. No i wiesz co ja mu odpowiem? No i tworzę, no. No i co no z tego, no. Tworzę ja je tworzę, lubię. Lubię. Ktoś mi zabroni?
<laughs> Zrobiliście to samo co ja.
Co?
I tak do wody wpadłem.
<laughs> Skaczę do tej wody tak samo?
No. To teraz.
No i patrz, teraz, teraz to jest w ogóle już ma majstersztyk, to co zobaczysz.
Już się boję. Ale skok.
Adam Małysz sto dwa metry.
Za piętnaście?
To. Nie umiem stąd wyjść. A co to? Jagódki, które nie biją, tutaj rosną, Ernest.
Naprawdę? No dobrze, trzeba je zebrać.
Nie, ja już je zjadłem, sorry.
O rety.
Ten kamień mi nie daje zjeść jagódek. Nie polecam kamienia. To jest trzeci na, dzień na tej wyspie. W ogóle trzeci odcinek, trzeci dzień? Ja nie wiem. Widzicie, widzowie? Przykładamy się bardziej. Więcej czasu poświęcamy. W każdym odcinku. Więcej materiału jest przez to. I każdy dzień jest nagrywany osobno. Jak my będziemy chcieli sto dni na przykład przeżyć, to się okaże, że około sto odcinków wyjdzie. Z drugiego sezonu. W sumie czy ja bym się zdziwił? Nie bardzo. A ty byś się zdziwił?
Ale nie słuchałem cię.
<laughs> Czy jakby powstało nagle znikąd sto odcinków z drugiego sezonu The Foresta, to by cię to zdziwiło?
<laughs> Zdziwiłbym się, jakbyśmy w odcinku wy-, wy-, wyrobili się zrobić. No to bym się zdziwił.
No. Nie, ogólnie widzowie. Teraz właśnie kończy się pierwszy tydzień maratonu.
Nie, niewiarygodne.
Więc no. Więc wy, jeśli chcecie przedłużyć maraton, a jest taka możliwość.
Jest? O nie.
Jest. Ale to jeszcze nie teraz.
To dużo już.
Po prostu mają subskrypcje przybywać. Jak z Ernestem uznamy, że będą lajki, będą wyświetlenia z tego i będą subskrypcje, to będziemy więcej czasu poświęcać na nagrywanie tego wszystkiego.
Utknąłem tutaj. Wspaniale.
Tak to działa. To jest taki, to jest taki system benefitów.
Nie ma idei o...
My coś dostajemy, wy coś dostajecie.
No. Mhm.
Jest to sprawiedliwa opcja. Jedna kłoda jest potrzebna. Te drzewo da kłodę. A, tam masz kłody.
A, mamy już.
Dobra. Ale tak ten most będzie trzeba zabezpieczyć, bo te dziady będą chodzić po tym moście, co nie? Więc...
Tudeski most.
Dziaderski most. To będzie...
No. Tutaj jeszcze trzeba zrobić przejście. No nie z tego na to. Mi się nie chce parkurować całe życie.
Co? No dobra, ale patrz. Bo tutaj trzeba jeszcze wybudować taki murek.
Paty, e, patyki. Kamienie, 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 kamienie.
Coś w tym stylu.
Nie mam więcej kamieni.
To zbieraj.
Kamienie! Chodźcie do
One się walają tutaj wszędzie. Pobiegasz trochę i ich znajdziesz. Ja pamiętam, ile ja ich zbierałem na jakimś serwerze randomowym. Z nudów.
mnie.
I zbiera-, nazbierałem serio bardzo du-, ogromną liczbę kamieni. Ale żeby to nie było, że to koniec. O, więcej kamieni. Więcej kamieni, widzowie. Do zbierania. Ogólnie jeśli podoba wam się film, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, jeśli nadal tego nie robicie. Jest to bardzo ważne, bo rozwijamy kanał. Z Ernest.
Zabiłem ptaka.
<laughs> Ja tu mówię o tym, żeby ludzie subskrybowali kanał, a ten mi wyjeżdża z... Zabiłem ptaka.
I dostałem mały kawałek mięsa.
Gratulacje.
Dziękuję. To był zaszczyt.
A za to kanibal biega.
O, to zazdrościsz kanibali.
Ta, zazdroszczę ci kanibali. Ogólnie czekaj, bo tutaj... Tutaj małe komplikacje mi wyszły.
W ogóle nie wiem, jak to zaprojektowałeś.
Czekaj. Spokojnie. Mordini. Oni się tu nie dostaną. Ja...
Tego jestem pewien. To nawet dla mnie labirynt jest.
To <laughs> będzie dla nas labirynt nawet, ta. Coś w tym stylu.
Noc się robi powoli.
No wiem. Tak to jest, jak skończyliśmy ostatni odcinek w połowie dnia. Chyba.
Mm. Nie, był ranek, tego tak pamiętam.
Ranek? O Boże.
Ja zabieram dwie deski, to zrobię dwie deski i chodź tam.
Ale po co?
No robi się noc, trzeba uciekać, tak?
No ale to lepiej teraz skończyć to. Jeszcze dopóki tej nocy nie ma.
Mówisz? Dobra, ja te deski tu odkładam.
No okej. Czy to mi pozwoli zrobić... Um. To mi pozwoli zrobić takie coś, ale pod skosem. Albo... Dało radę? Dało radę. Tylko se tą zapalniczkę odpalę, żeby coś <laughs> widzieć.
Ja tam wszystko widzę.
Ja mam trochę bardziej klimatycznie grze zrobioną, ustawioną.
Żebym nie widział. Normalnie.
O kur... To wygląda latająco.
Nie będzie.
Będzie właśnie, wiesz.
To będzie. I tyle. Kto powiedział, że to ma ładnie wyglądać? To ma być...
Mój umysł.
One, oni tu po prostu mają nie przechodzić, mają się za... Tu, tu, tu masz kucać po prostu i przechodzić. Nic więcej mnie w tym nie obchodzi.
Tak, tak. Zrobiłeś okno z Mira... Z Mira...
Czemu?
No to też trzeba kucnąć, nie?
Ja praktycznie jakieś grzyby randomowe zjadam, chłopie. Tam też trzeba? Kucać na oknie? Jak na oknie kucać? Chodzi ci o wenta.
Więc no, nie, jedno, to jedno i to samo.
No nie, ale okej. Niech ci będzie.
Jest to... No jak nie, jak tak.
Niech ci będzie, niech ci będzie.
A teraz to na złą wiadomość.
Co?
Nagle, nagle te kanibale zaczną kucać.
To wtedy się z nimi pokłócimy.
Oj, powiemy im co i jak.
Tylko problem jest taki, że one dalej będą mogli się tu dostać, bo tu murka nie ma. Ale ja tym, ja to, to zaraz zadbam, że tu będzie murek stał.
One nie przeskoczą tego przecież.
Ale patrz to. Nie ma. Ja oni czasami odwalają jakieś jumpy z kosmosu, wiesz? To tak czasami u nich od, odpały jakieś wychodzą. Dziwne. Cały czas słyszę na tym jeziorze coś jest. Zabawnie ci powiem. Oho, zbudowałeś. To jeszcze jedną warstwę. Trzeba zbudować. Te kamienie jest fajne o tyle, że one się cały czas gdzieś respią. <laughs> Nie trzeba chodzić pięć kilometrów za kamieniami.
No.
Bym się zdenerwował.
Nie byłoby to zbyt nieprzyjemne.
Co? Dobra, jeszcze chciałbym zrobić to.
Twoja postać w ogóle wygląda, jakby to był jakiś po prostu informatyk w prawdziwym życiu.
Co, moja postać?
No. Takie okulary ma.
Twoja też. Twoja to Janusz z wąsem.
No trochę też. A taki mądry Janusz.
O. Dołóż kamyki. I będzie od razu lepiej wyglądać.
Będzie lepiej. Będzie ładniej. Tak jakbyś chciał. Żeby to jakoś w miarę wyglądało.
Mm, w miarę.
Tak no. Wiesz co, to nie ma być jakieś super piękne.
To wygląda jak inne wielkie pudełko.
O to chodzi. Taki miałem plan.
Dobra. Wygląda pięknie. Chodźmy spać.
Czekaj, patrz, patrz. Teraz to się...
O, do wody wpadłem. Nie zrobiłeś barierek i do wody wpadłem.
<laughs> Nie wiem, jak ty to zrobiłeś, ale okej. A, bo tutaj patyków się nie da tak randomowo postawić, widzę. Ej, złapałem taki fajny, miałem przed chwilą kontrast tego.
Hmm.
No ty przestań! Ciężko. Ciężko ci powiem. O. I kijki ci wystają i one to wszystko trzymają. Jakby nie było... Kurde, weź ty się przesuń, Janusz.
Oglądam sobie.
No spoko, oglądaj sobie gdzie indziej.
Ale tutaj jest idealnie, kurde. Widoki nie w tej ziemi, mówię ci.
Nie, akurat miejscówka jest doborna.
Doborna, o Boże, ale słowa użyłeś.
Ja nawet nie wiem, co ja powiedziałem, chłopie.
<laughs>
Ja, wiesz, że już, ja już jestem w takim... Weź dołóż tu te patyki. O, widzisz? Kamienie są trzymane są. Idziemy spać.
Dobornie.
Toporne towarzystwo mamy. Idziemy spać. Zyzy. Do łóżka, Ernest. Spać, a nie. Ten, co tam to ognisko rozpala. Co za chłop. Co za chłop. O. A, tu są drzwi. A ogólnie chcę powiedzieć tylko tyle, że jeśli ktoś jest z Twitcha, to zostawcie komentarz i napiszcie, że jesteście z Twitcha. Będę wiedział, że kanał się rozwija dzięki Twitchowi. <laughs>
No ci nika też dać, żeby wiedzieć, o co chodzi.
Ta, nick z Twitcha. Super by było. Nie ukrywam.
Już latarkę mamy?
Co, skąd masz latarkę?
Ja mam latarkę.
A ja też skądś wziąłem chyba latarkę. Co, ty, skąd ty masz latarkę? A ja też mam latarkę.
I to, patrz, i to, ja tą latarkę mogę mieć w jednej ręce, a w drugiej mam siekierę.
A to było normalne, wiesz? To tak działało zawsze.
Nie działało tak zawsze.
Tak. To tak było, Ernest.
Nie, pamiętam jak marudziłeś, że latarka jest do, wkurza.
No bo ona wkurzała tylko dlatego, że ona tak wyświetlała do dupy w jaskini wszystko.
Nie wkurzało ci, że nie możesz używać tego in, innymi rzeczami.
Nie, nie, nie.
Jak ja mogę w ogóle schować? Umówmy się. O, schowałem.
Tak jak... Zjechała ci tam kłoda jedna do ciebie.
No, ale co mam z nimi zrobić? A tutaj. Dawaj więcej.
No, ścinam właśnie.
Ja będę przyjmować.
Ścinamy drzewo. To jest ekipa budowlana. Daj, zetnę przynajmniej jeszcze jedno drewno, żeby nie było, że jedno tam będzie jechać. Opa, opa. O. Tyle kurde z opa, opa. Moja postać to już tutaj zipie bez energii. No zetnij to drzewo. Dziękuję. A, dobra, dobrze wiedzieć, że dwie naraz nie pojadą. Weź se przetransportuj te kłody. Z wody. Dobrze wiedzieć, że dwie naraz nie jadą. W sumie logiczne, ale po co to komu?
Pod koło myślenie? Mówisz? Nie wiem.
Nie wiem. Tutaj jest kolejna kłoda, też możesz się sobie zabrać. Też w wodzie jest. Nie wiem, ty też na przykład nie myślisz w ogóle, co nie? No. Się zastanawiam, jak ty funkcjonujesz w życiu. Bez mózgu.
Ja myślę, ja myślę do takiego stopnia, że wiem, że jeśli inni ludzie myślą za mnie, ja mogę mniej myśleć i w taki sposób tak myślę o tym. Dużo myślenia, żeby nie myśleć.
Wow.
Takie perpetuum mobile.
To nieźle.
No wiem. Muszę myśleć, żeby nie myśleć.
No i nie, my, nie myślę.
Kurde, jaszczurkę se zabiłem.
Myśląc. Wow, jak to głębokie.
Potrzebujesz drewna?
No, i jedną dechę.
A ja tam nie przywiozłem dwóch?
No ewidentnie nie. Potrzebuję jeszcze jedną przecież.
A, bo ja przecież mam tą lepszą sikierę. Hmm. Gratulacje, Marcin, za pomyślenie. Teraz robota staje się dwa razy prostsza.
No, ja zjem nogę.
Jak to zabrzmiało? Ile pan desek potrzebuje?
Jak najwięcej. Dobra, dawaj. A bo ja to projektuję. Będzie wszystko.
Już jestem.
Tutaj trzeba, to tamtąd, panie.
No, myślę, że ja nie wiem. Panie. Ja się architektem urodziłem w tej grze.
No właśnie, nie jestem pewien, to...
Tylko problem jest taki.
To jest taki ład.
O. O. Nie, nie podoba mi się ten pomysł. Jakaś zesrana ta platforma była. Ci powiem. Zrobimy odtąd. Żeby to wyglądało w miarę. To jest jakieś połączenie z tym. O. Co ty tam zbudowałeś?
O.
Drugą ławeczkę?
Tak. Na fajkę, nad, ale nad wodą.
A, to chodź teraz, chodź. Idziemy teraz po drewno. Se zwieziemy tutaj.
Yeah. Tylko pamiętaj, używaj tej dobrej sie- siekiery.
No tak, używam.
Pamiętaj o tym.
A ty ścinaj nie chude drzewa, bo one patyki dają.
No wiem. Denerwuje mnie one.
No, bo ich tu pełno jest, ale one później wyrastają na te większe chyba.
No nie.
Nie no, wyrastają raczej. Jestem ciekawy, ile tam może drze- drzewa leżeć sobie. Za, zanim zacznie się sama wystrzeliwać gdzieś w kosmos. Mam nadzieję, że jak najwięcej. Ale tam fajnie zjeżdża, ci powiem. Co ty zrobiłeś? Czemu ty kucasz?
Bo ja pod tymi samymi guzikami. Wyrzucanie tego i kucanie.
Aha. <laughs>
<laughs> Kucam.
Się tak patrzę na ciebie, co ty robisz ze swoim życiem?
<laughs> No to wygląda bardziej realistycznie, no kurwa, mam to wyrzucić.
Naprawdę tak uważasz?
Tak.
Mi się animacja zbugowała. Nie podoba mi się to.
O Boże, to jest dziwne.
Kurde, w jaką stronę w ogóle poleciało? Lecę. To nawet nam do domu wpadło, chłopie. Sześć desek. Cztery deski. Oho, nie mamy desek. W domu mamy dwie, lol.
Perfekcyjnie.
Zrobione.
Tutaj, oj, to denerwuje.
A ja, ja, ja nie musiałem przeskoczyć.
<laughs> X D.
No.
Zależy jak pójdzie.
No to, to, to trzeba nauczyć się prawidłowo chodzić. Ja bym tu jeszcze takie lampy dodał, wiesz? I potem możemy kończyć nawet odcinek.
No, bo nie wiem, w ogóle mamy jakiś... Wygląda to jakoś sensowniej wreszcie.
Tylko masz patyki, to... A czekaj. Ta lampa jest na odwrót, to druga też będzie na odwrót w takim razie.
Tak.
No i fajnie. Gnojki.
Super.
Tutaj gnojki nam nie będą wchodzić. A my se będziemy się przemieszczać tutaj spoko, fajnie.
W takiej małej wysepce, kurczę, mamy tyle różnych ciekawych rzeczy.
Tak, więc to na tyle w tym odcinku, moi drodzy widzowie. My się z wami żegnamy. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, dzwoneczek, by nie przegapić żadnego materiału. Piszcie w komentarzach.
Wpadajcie na Twitcha.
Tak, wpadajcie na Twitcha, link w opisie. No i ten, kto z Twitcha, niech zostawia komentarz, że z Twitcha i nick na Twitchu. My się z wami żegnamy. Na razie i cześć.
Siema!
Hej, hej.